Pan wstał dzisiaj rano, jak się pan czuł?
Czułem się tak, jak się kładłem. Do piątej śledziłem pojawienie się wyników na stronie Państwowej Komisji Wyborczej, ponieważ Zgierz akurat spływał jako jeden z ostatnich. Tak się zdarzyło, a to mnie najbardziej interesowało, jak zgierzanie zagłosowali. Tu mogę powiedzieć, bardzo dziękuję Państwu, ponieważ Zgierz pozostał po dobrej stronie mocy i opowiedział się za nowoczesnością i rozwojem, którą reprezentował Rafał Trzaskowski. Ale tak, wybory w skali kraju Rafał Trzaskowski przegrał. Właściwie powtórzył się wynik wyborczy z poprzednich wyborów 5 lat temu. Ta proporcja procentowa jest praktycznie identyczna. No, nie jest to łatwy czas, ponieważ uważam, że to nie jest dobre dla Polski, że
A to nie jest żółta kartka, czy nawet czerwona dla rządu?
nie, w żadnym wypadku. No, powtórzenie wyniku. To jest ciągle 50% osób zagłosowało po tej stronie. Tak, no widać, że trzeba coś poprawić, bo teoretycznie wydawałoby się, że ta prezydentura jest łatwiej osiągalna, ale okazuje się, że jest wiele wątpliwości wśród społeczeństwa, których nie rozwialiśmy i pamiętam z rozmów też tutaj w Zgierzu, gdzie wygraliśmy, że pewne rzeczy jakby nie są do społeczeństwa, że tak powiem, nie docierają czy to przez media, czy przez naszą własną ścieżkę komunikacji o sukcesach rządów i czy to była też kwestia migracji, cały czas obciążająca Koalicję Obywatelską, chociaż to poprzednicy, co pokazuje raport NIK, tych migrantów nielegalnych przede wszystkim ściągali. To są rzeczy, z którymi trzeba sobie przez najbliższe lata poradzić. Nie ma mowy o żadnym skróceniu kadencji, bo już dzisiaj od rana w social mediach pojawia się bardzo wiele takich opcji. No nie ma, to nie leży w niczyim interesie, najmniej w interesie Polski, więc nie przewiduję takiej sytuacji. Po prostu, można powiedzieć, nic się nie zmienia. Był prezydent Duda, będzie prezydent Nawrocki, jakby to nie zabrzmiało. I czy on dorośnie do tej prezydentury, żeby umieć współpracować z rządem, to się okaże dopiero w sierpniu. Jeszcze mamy chwilę z prezydentem Dudą, który na ten moment zacznie okazać.
No jeszcze chciałem zapytać, czy, no bo jakieś wnioski jednak trzeba wyciągnąć. W internecie też pojawia się mnóstwo komentarzy, czy to po waszej stronie, waszych wyborców, że to, nie wiem, głosował Ciemnogród, że to jakieś wieśniaki na niego głosowali. Co pan o tym sądzi? Chyba aż tak nie można się zachowywać.
Znaczy, każdy głos waży tak samo. Po wynikach można zobaczyć, jak społecznie, gdzie leżało poparcie, ale to nie jest niczyją winą, że mieszka w małej miejscowości, tam Nawrocki dostaje 90% głosów, bo no, każdy ma prawo oddać swój głos tak, jak chce. Pewnie jakby spojrzeć obiektywnie, no raczej Skoro przez tyle lat rządów PiSu w jakiejś miejscowości było źle i się nie poprawiło, to nie warto na nich głosować i warto byłoby jednak zaufać Koalicji Obywatelskiej, tak jak zaufali mieszkańcy większości miast, które się bardzo mocno rozwijają. No ale no to jest kwestia socjologiczna, kwestia takich troszkę też dotarcia z informacją. Nie można się na pewno się nie można na obywateli obrażać i tego zalecam wszystkim, którzy mogą mieć może trochę w emocjach, takim trochę taki zawód wewnętrzny. Okej, taki zawód wewnętrzny mogę zrozumieć, ale no dajmy sobie na to te kilka dni, ale nie obrażajmy się na społeczeństwo, bo każdy ma prawo wybierać jak chce, zgodnie ze swoim sumieniem, to on ma się ze swoim wyborem czuć dobrze. Ja?
I sugerowałby pan pewnie też, żeby cieszyć się dopiero po oficjalnych wynikach, a nie już przed.
Tak, zdecydowanie warto cieszyć się, kiedy te wyniki są już jak najbardziej prawdopodobne. Szczególnie, że te nasze sondażownie jakoś ostatnio troszkę się rozmijają z wynikami, aczkolwiek jakby spojrzeć na końcowy wynik, no to on jest faktycznie z tym late pollem się mocno, mocno zgodził, ale zawsze warto trochę.
Poczekać z szampanem, bo później ten korek trudniej włożyć.
Nie, ale szampanem zawsze można wypić, bo to była jednak bardzo długa droga, dużo, dużo pracy. Efekt jest no niestety taki, jaki jest. Trzeba to też umieć przyjąć i zastanowić się, co zrobić teraz, żeby za 2 lata przy wyborach parlamentarnych jednak ten poparcie nie tylko utrzymać, ale tak naprawdę, aby ono wzrosło.